Wręcz na jej polecenie.
W tym czasie ojciec Jurka wysyła szereg pism do policji opisujących zdobyte fakty. Ma nadzieję, że to pomoże oczyścić syna z zarzutów. Bez skutku.
Każda próba tłumaczenia czy wskazywania przeze mnie na sprawców odbijała się tak jak od groch od ściany, bo ci ludzie patrzyli się na mnie jak na wariata. Wszyscy uważali, że no, sprawa jest jasna, są dowody, świadkowie, wszystko jest oczywiste.
Wacław Antoniak udał się do Wydziału, do Biura Spraw Wewnętrznych Policji Komendy Wojewódzkiej. Przedstawił całą sprawę. Zostało to przyjęte. Na początku z wielką euforią, że będzie fajna sprawa, że gruby temat, policjanci się podpalili do pracy. Natomiast w końcowej fazie de facto to gdzieś utknęło, przepadło. Nikt z tym nic nie zrobił, nikogo to nie interesowało. Ja kiedy już pozyskałem całą wiedzę na ten temat, jak to wszystko wyglądało, kto był sprawcą kradzieży, poszedłem do prokuratorki, która prowadziła tą sprawę i chciałem jej bezpośrednio powiedzieć, że mam wiedzę na ten temat i że chciałem się tą wiedzą z nią podzielić. Powiedziała do mnie, że nie jestem partnerem dla niej do rozmów w tej sprawie i że nie będzie ze mną rozmawiała.
Prokurator Halina N., dobra znajoma Bogusławy, utajnia akta śledztwa, co bywa rzadko spotykane w tak banalnej sprawie jak kradzież samochodu.
Decyzja o odmowie udostępnienia akt nie zależy od tego, czy jest to sprawa niezwykłej wagi, czy jest to sprawa błaha, czy dotyczy bardzo poważnego przestępstwa, czy też przestępstwa, tak jak w tym wypadku kradzieży samochodu, który znalazł się na drugi dzień. Tutaj inne względy decydują o tym, czy prokurator podejmuje decyzję o odmowie udostępnienia akt, czy też nie, czyli utajnia akta na pewnym etapie postępowania. Tutaj chodzi o zabezpieczenie prawidłowego jego toku. Chodzi o to, aby pewne ustalenia, pewne dowody, pewne fakty zbyt wcześnie nie zostały ujawnione.
Orzechowski ustala, że Czyrak jest żołnierzem nadterminowym. Powiadamia żandarmerię wojskową. Ta nie reaguje.
To było takie bicie głową w mur, gdzie nie zwróciliśmy się <clears throat> z prośbą o jakąś pomoc, o wsparcie, chcąc wyjaśnić, jak to faktycznie działało, jaki był mechanizm, jak to funkcjonowało to całe dowodzenie. Wszyscy nas traktowali jak schizofreników praktycznie, stwierdzając, że to tak być nie może, że my jakieś bajki opowiadamy.
Detektyw spotyka się z Adamem Zadwornym z Gazety Wyborczej, który opisuje sprawę.
Odbyliśmy wtedy wiele spotkań W większości całkowicie nieoficjalnych, z ludźmi, którzy mogą coś wiedzieć. I dzięki tym kontaktom dość szybko udało się ustalić, że w tej sprawie winnym jest ktoś zupełnie inny. Jest to Robert H., zawodowy złodziej, zresztą syn byłego funkcjonariusza policji. Ja z nim rozmawiałem i on w rozmowie ze mną wprost przyznał się do tego, że to on jest sprawcą tej kradzieży. Można powiedzieć, że był to złodziej z jakimś sumieniem, ponieważ gryzło go to, że ktoś zupełnie inny ma z tego powodu kłopoty. Dzięki działaniom prywatnego detektywa, a w zasadzie dzięki temu, że uzbroił Roberta H. w sprzęt do dyskretnego nagrywania rozmów, udało się zarejestrować jego rozmowę z Krzysztofem C., który wcześniej zlecił mu kradzież samochodu. Kiedy odsłuchałem zapisu tej rozmowy, wiedziałem, że mam w ręku mocny dowód, ponieważ Krzysztof C. w sposób nie budzący żadnych wątpliwości przyznaje się do tego. To zadecydowało o tym, że zdecydowaliśmy się na publikację materiału na ten temat, a w zasadzie całej serii publikacji.
Prokuratura wojskowa doprowadza do ujęcia Czyraka jako zleceniodawcy i wykonawców zawodowych złodziei Roberta i Daniela.
Przełomem w tej sprawie było to, że zainteresowały się nią służby wojskowe. Gdyby Krzysztof C. nie był żołnierzem, to sprawa moim zdaniem potoczyłaby się zupełnie inaczej. To znaczy Jerzy Antoniak w końcu gdzieś by wpadł, bo ile można się ukrywać, albo sam wyszedłby ze swojego ukrycia, bo miałby tego dość. No najpewniej trafiłby do aresztu, jak każdy, kto się ukrywa, ścigany listem gończym. Wyszedłby po kilku miesiącach. Kiedyś tam w sądzie zostałby uniewinniony, bo dla każdego sądu ta sprawa była taka, że to się nadawało tylko na uniewinnienie, ale miałby już w pewnym sensie przetrącony kręgosłup, był człowiekiem, który trafił do aresztu.
Prokuratura wojskowa przesłuchuje też rozmawiających z Jurkiem na gadu-gadu kolegów. Po raz pierwszy umożliwia dostęp do akt.
Sprawa nie była skomplikowana dowodowo, przynajmniej od etapu przyjęcia przez prokuraturę wojskową. Po ustaleniu jednego sprawcy przestępstwa dość szybko ustalony został drugi współsprawca. Była to typowa kryminalna sprawa.
Jurek zostaje wyłączony ze sprawy.
Prokurator wojskowy jak przejął sprawę od prokuratury takiej zwykłej, szczecińskiej, to zbadawszy te dowody, stwierdził, że jest to sprawą nie ma nic wspólnego i mnie jakby z tej sprawy wykluczył.
Że powiedział innymi słowy, że jestem niewinny, że tego nie ukradłem i mogę wyjść nawet. No i tym samym list gończy został odwołany i mogłem spokojnie już jako niewinny człowiek wrócić do domu, do codzienności.
To nie koniec sprawy dla pozostałych uczestników. Ojciec Jurka zostaje zmuszony do zamknięcia firmy.
Wiedział, że się naraża policji, ponieważ profil jego działalności, jego firma zajmuje się m.in. ochroną obiektów. Wiąże się z tym, że on jest uzależniony trochę od policji, od różnego rodzaju certyfikatów, które musi otrzymywać. On się tej policji narażał z pełną świadomością. Ponosił też duże koszty, ponieważ wynajęcie prawników czy też prywatnego detektywa kosztuje, ale postawił wszystko na jedną kartę.
Rozleciała się moja firma, bo komendant wojewódzki, być może na prośbę tej pani, bo też się dobrze znali, zlecił 7 kontroli w mojej firmie. Miałem sporą firmę ochroniarską. Między innymi poprzez te działania ta firma się rozleciała. Przez pół roku zajmowałem się obroną mojego syna, nie pracą. Wydawały się ten cały okres takim koszmarem i dla mojego syna, i dla całej mojej rodziny.
W życiu jego rodziny zdarzają się także inne, niespodziewane wypadki.
Miałem właśnie dwa takie włamania. Jedno zgłosiłem na policji, oczywiście dostałem z prokuratury później dokument, że sprawcy zostali nieznani i postępowanie umorzono. Następnie uszkodzili mi samochód, robiąc dziurę w baku. Groziło to w czasie próby użycia samochodu, no, zapaleniem się samochodu, czy nawet eksplozją całego samochodu.
Na policję wpłynęły także anonimy na detektywa Orzechowskiego.
Próbowano mnie dopaść pod zarzutem nielegalnie posiadanej broni, pod zarzutem handlu narkotykami, pod zarzutem wożenia dziewcząt do pracy za granicą w agencjach towarzyskich. Kiedy to wszystko upadło, kiedy nie mogli się doczepić, to ustalono na podstawie podsłuchów telefonicznych, że mam kontakt właśnie z policjantami. I tutaj postawiono mi zarzuty korupcyjne, że kupowałem informacje z policyjnej bazy PESEL, za co wręczałem korzyści majątkowe.
Niestety pozostali główni bohaterowie tych wydarzeń nie chcieli wystąpić przed kamerą. Bogusława awansowała na komendantkę Komendy Powiatowej Policji w Nowej Soli. Ojczym Czyraka, Andrzej, nadal jest komendantem IV Komisariatu w Szczecinie.
Od tamtej pory, po dzień dzisiejszy uważam, że mam zły stosunek do policji, do organów ścigania. Nie ufam im za grosz. Uważam, że tam pracują nieodpowiedni ludzie i po prostu ich się obawiam na co dzień. Próbuję unikać ich za wszelką cenę, schodzić z drogi policji.
Żeby nie mieć z nimi nic do czynienia.
Udało mi się jakby skonsolidować rodzinę, bo wszyscy poczuli się odpowiedzialni za siebie nawzajem. Każdy wiedział, że nie może, że musi być z tą drugą osobą w tym czasie, że to jak ktoś szedł na miasto, to szła z nim osoba, która nie musiała iść, ale szła, żeby był świadek zdarzenia, żeby nie można było kogoś złapać z ulicy, wsadzić do samochodu i zawieźć i oskarżyć, że on miał jakieś narkotyki, czy broń, czy jeszcze jakieś dziwne rzeczy zakazane przy sobie.
Ruszyliśmy środowisko policyjne głównie, dlatego że ruszyliśmy środowisko prokuratorskie, że wytknęliśmy wszystkie błędy przestępstwa, bo błędy to mało powiedziane, przestępstwa, które ci ludzie popełniali. Zatem mówię, dotknęło nas wiele nieprzyjemności z ich strony. W tej chwili się z panem Wacławem śmiejemy, że my już jesteśmy jak rodzina, że niedługo zaczniemy się spotykać na święta Bożego Narodzenia, na Wielkanoc, dzielić opłatkiem praktycznie, bo tyle nas łączy wspólnego. Co chwilę jakaś bomba wybuchnie i co chwilę dają nam, że tak powiem, odczuć, że wsadziliśmy kij w mrowisko.